James otwiera przede mną drzwi. Szczęśliwego nowego roku, Nani. Co, już wróciłaś? Wydaje się zaskoczony moją obecnością. Pani X prosiła, żebym nalała wody do nawilżaczy. Odpowiadam. Aha, uśmiecha się po szelmowsku. Pierwszą rzeczą, jaką zauważam u X-ów, jest włączone ogrzewanie. Powoli zanurzam się w ciszy, czując się trochę jak złodziej. Gdy zdejmuję płaszcz, po całym mieszkaniu rozlega się głośno Miss Otis regrets Ellie Fitzgerald. Zamieram. Jest tu kto? Wołam. Przyciskam do piersi plecak i nie odrywając się od ściany, skradam się do kuchni, mając nadzieję, że znajdę jakiś nóż. Słyszało się to i owo o portierach buszujących po mieszkaniach właścicieli podczas ich nieobecności. Popycham wahadłowe drzwi do kuchni. Na blacie stoi otwarta butelka szampana Dom Perignon. Na kuchni bulgocą garnki. Co za wariat włamuje się do mieszkania, żeby coś ugotować. Jeszcze nie gotowe. Ce n'est pas fini, mówi mężczyzna z silnym francuskim akcentem, wychodząc z łazienki dla służby, wycierając ręce w kraciaste spodnie i poprawiając biały fartuch kucharza. Kim pan jest? Pytam, przekrzykując muzykę i cofając się krok w stronę drzwi. Podnosi głowę. Qui êtes-vous? Pyta, opierając ręce na biodrach. Ja tu pracuję. A pan kim jest? Je m'appelle Pierre. Twoja pani wynajęła mnie, żebym faire le dîner. Wraca do siekania kopru włoskiego. Kuchnię przepełnia atmosfera fantastycznej pracowitości i smakowitych aromatów. Nigdy jeszcze nie wyglądała tak szczęśliwie. Dlaczego stoisz jak ryba? Idź! Macha w moją stronę nożem. Wychodzę z kuchni, żeby poszukać pani X. Nie mogę uwierzyć, że wróciła. Oczywiście po co się kłopotać telefonowaniem do Nani? O nie, mam lepsze rzeczy do roboty niż dbać o właściwą wilgotność kolekcji obrazów olejnych. Nie, nie, nie mam najmniejszego zamiaru pracować dzisiaj po południu, jeżeli to jest jej zamiarem. To chyba jakaś sztuczka mająca na celu zmusić mnie do wcześniejszego powrotu. Pewnie zawiesiła grajera w sieci nad nawilżaczem i zrzuci mi go na głowę w chwili, gdy zacznę dolewać wody. She ran to the man who had led her so far astray. Wyjął głośniki.
Dźwięk idzie krok w krok za mną, z pokoju do pokoju. Dobrze, powiem jej, że wpadłam, tak jak obiecałam, i zaraz uciekam. Proszę pani? Niemal wyskakuję ze skóry. Widzę ją, wychodzącą dumnie z sypialni. Jedwabne kimono niedbale zawiązane w pasie, szmaragdowe kolczyki błyszczą w świetle korytarza. Serce podchodzi mi do gardła. To panna Chicago. Cześć, mówi przyjaźnie, tak samo jak w sali konferencyjnej 3 tygodnie temu. Mija mnie i idzie w stronę jadalni. Cześć, odpowiadam, truchtając za nią i zdejmując szalik. Biorę zakręt w chwili, gdy otwiera oszklone drzwi prowadzące do jadalni, odsłaniając stół zastawiony do romantycznej kolacji we dwoje. Ogromny bukiet peonii, czarnopurpurowych jak atrament kałamarnicy, pyszni się pośrodku kręgu uroczystych świec. Panna Chicago sięga przez lśniący mahoniowy blat, żeby poprawić sztućce. Przyszłam tu tylko, żeby dolać wody do nawilżaczy, drę się, przekrzykując ryk stereo. Poczekaj, mówi, podchodząc do panelu sterowania ukrytego w szafie i wprawnie dostraja głośność. Soprany i basy. Już. Odwraca się do mnie, uśmiechając się spokojnie. Co mówiłaś? Nawilżacze. Jest sucho. Kończy się woda i może to zaszkodzić obrazom, kiedy jest zbyt sucho. Miałam tylko uzupełnić w nich wodę, tylko raz. Właśnie dzisiaj, bo wystarczy aż do... nieważne. Już zabieram się do dzieła. Dziękuję ci, Nani. Jestem pewna, że pani X będzie ci za to wdzięczna. Ja zresztą też. Podnosi z kredensu postawiony tam wcześniej kieliszek szampana. Klękam i wyłączam nawilżacz z gniazdka. No więc dobrze, mruczę, biorę maszynę w ręce i wychodzę do kuchni. Nalewam wody do wszystkich 10 pojemników, nosząc je tam i z powrotem do wtóru niezmordowanej Ellie Fitzgerald. Od It was just one of those things przez Why can't you behave do I'm always true to you, darling, in my fashion. W głowie mi się kręci. Co tu robi panna Chenoweth? Przecież to nie jej dom, nie jej rodzina. I zdecydowanie nie wychodziła z własnej sypialni. Skończyłaś? Pyta, gdy włączam do kontaktu ostatni nawilżacz. To może skoczyłabyś do sklepu? Idzie za mną do drzwi, a ja zdejmuję w przelocie płaszcz z wieszaka. Pierre zapomniał kupić gęstej śmietany.
Dzięki. Gdy otwieram drzwi, podaje mi dwudziestkę. Patrzę na pieniądze i na malutką parasolkę żabkę Grajera na stojaku. Taką z dwoma wielkimi żabimi oczami, które otwierają się po jej rozłożeniu. Nie mogę. Mam wizytę. Umówiłam się do lekarza. Widzę swoje odbicie w złotym lustrze. Po prostu nie mogę. Jej uśmiech staje się wymuszony. Więc zatrzymaj dla siebie, mówi rzeczowo. Drzwi windy otwierają się, a ona oparta o framugę drzwi próbuje sprawiać wrażenie, że nic się nie stało. Odkładam banknot na stolik w holu. Błyska ze złością oczyma. Posłuchaj, jesteś nani, prawda? Poleć do domu i powiedz swojej szefowej, że mnie tu znalazłaś, a tylko oszczędzisz mi masę kłopotów. Nie będę musiała zostawiać tu swoich majtek. Wraca do mieszkania, pozwalając drzwiom zatrzasnąć się z hukiem. Myślisz, że naprawdę zostawi majtki? Sara pyta mnie następnego dnia, próbując kolejnego odcienia różowej szminki przy ladzie Stila. Nie wiem. Mam ich szukać, czy co? Czuję, że powinnam. Ile ci płacą? To znaczy, czy są jakieś granice? Jakieś granice, które można by przeskoczyć? Sara wściekle wydyma usta. Za różowa? Tyłek pawiana, komentuje. Proszę spróbować coś w tonacji bardziej śliwkowej, proponuje wizażystka za ladą. Sara sięga po chusteczkę higieniczną i zaczyna od początku. Pani X wraca jutro. Czuję, że muszę coś zrobić. Mówię zrozpaczona, opierając się o ladę. Zwolnić się? Coś ty, przecież muszę płacić czynsz za mieszkanie. Tuc. Razem z Sara zastygamy i patrzymy na drugą stronę atrium, skąd dwie góry toreb z zakupami wołają Sara szkolnym przezwiskiem. Torby zbliżają się do nas, mijają galerię i rozsuwają się, odsłaniając Aleksandrę i Langley, nasze koleżanki z Chapin School. Sara i ja wymieniamy porozumiewawcze spojrzenia. W liceum mieszkały w Birkenstocks i jeździły za kapelą Dead, a teraz stoją przed nami. Aleksandra, wysoka na prawie 1,80 m, i Langley, mierząca ledwie 1,60 m w kożuszkach i kaszmirowych golfach, objuczony furą zakupów od Cartiera. Tuc! Krzyczą znowu, a Aleksandra serdecznie obejmuje Sarę i niemal waląc ją w głowę jedną z toreb. Tuc, co słychać? Pyta Aleksandra. Masz faceta? Sara otwiera szerzej oczy. Nie, to znaczy był ktoś, ale... Na czole pojawiają się jej kropelki potu, rozmazując podkład nad brwiami.
Ja mam super gościa, jest Grekiem, jest fantastyczny. Za tydzień jedziemy na Rivierę, szczebiocze Aleksandra. A co u ciebie? Zwraca się do mnie. Po staremu, po staremu. Dalej pracuję z dziećmi. Aha, a w przyszłym roku? Pyta Langley. Chcę się dostać na studia podyplomowe. Oczy ich zwężają się, jakbym nagle zaczęła mówić w obcym języku. Rola zajęć rozwijających twórczo, jako narzędzia do wyrażania siebie i budowania wspólnoty. Dziewczyny patrzą na mnie pustym wzrokiem. Ostatnio angażuje się w to sporo sławnych ludzi. Podejmuję ostatnią próbę. A właściwie czego? Fajnie, a ty? Langley niemal szepce do Sara. Będę pracować w Allure. O Boże, piszczą. Na początek nic takiego, będę tylko odbierała telefony, mówi dalej Sara, ale... Nie, to niesamowite, uwielbiam Allure, mówi Aleksandra. A robicie w nowym roku... A co robicie w nowym roku, dziewczyny? Pytam. Ja będę jeździć za swoim facetem, mówi Aleksandra. A ja palić trawkę, mówi cicho Langley. Musimy lecieć. Umówiłyśmy się o 1:00 z moją mamą w Côte Basque. Och, tuc. Aleksandra po raz kolejny molestuje Sara, po czym z Langley odchodzą, żeby pogrzebać widelcami w sałatkach z owoców morza. Przegięłaś, mówię do Sara. Pieprz je. Chodźmy, zjemy coś naprawdę ekstra. Postanawiamy uraczyć się wytwornym lunchem z czerwonym winem i pizzą z serem robiola u Freda. Przyszłoby ci do głowy zostawić u kogoś w domu bieliznę? Nan, mówi Sara kategorycznym tonem. Zupełnie nie rozumiem, co cię to obchodzi. Pani X ujeżdża cię jak osła. Zamiast premii dostałaś od niej uszy padłego zwierzęcia. Masz powód, żeby być wobec niej lojalna? Sara, bez względu na to, jaka z niej zołza, jest matką Grajera, a tamta kobieta sypia w jej łóżku z jej własnym mężem, w domu Grajera. Aż mnie serce boli. Nikt nie zasługuje na coś takiego. I ten chory pomysł. Chce, żeby ją przyłapać? O co jej chodzi? Wiesz, gdyby mój żonaty chłopak ociągał się z odejściem od żony, byłoby mi na rękę, gdyby ktoś go ze mną przyłapał. Więc kiedy jej powiem, panna Chenoweth wygra, a pani X będzie zdruzgotana. Jak nie powiem, będzie to upokarzające dla pani X. Nan, to jest o milion mil oddalone od zakresu twoich obowiązków. Wcale nie musisz jej mówić. Wierz mi, nie za to ci płacą.
Ale jak nie pisnę słówka, a ona rzeczywiście zostawi gdzieś majtki i pani X dowie się w ten sposób, fu, jakie to wstrętne. A gdyby znalazł je Grajer? Założę się, że położy je tam, gdzie tylko on może je znaleźć. Jest gotowa na wszystko. Nani, weź się w garść. Skąd on będzie wiedział, że to nie jego majtki? Bo prawdopodobnie będą czarne, koronkowe, skąpe i może nie zrozumie tego teraz, ale kiedyś, kiedy będzie chodził do psychologa, to go zabije. Bierz płaszcz. Sara wita Josha w głównym holu z kieliszkiem wina w dłoni. Witamy w grze Poszukiwacze Majtek, w której wspaniałymi nagrodami są nauszniki i wycieczka do schowka na miotły. Kto chce zagrać pierwszy? Och, ja, ja, krzyczy Josh, zdejmując marynarkę. Na czworakach buszuje po szafce w głównym holu, przeglądając każdą kieszeń płaszcza i wszystkie buty. Nic. Nan, to miejsce jest niesamowite, zupełnie jak pieprzone Metropolitan Museum. No i mniej więcej tak samo przytulne, wtrąca Sara, a ja z obłędem w oku biegnę do salonu. Nie mamy czasu na pogaduchy, krzyczę za siebie. Podzielcie się pokojami. Więc dostajemy punkty za każdą sztukę bielizny, czy tylko za te, które mają szkarłatną literę na przodzie? Pyta Josh. Premia za bezkroczowe i jadalne. Sara wyjaśnia reguły gry, która dla mnie wcale nie jest zabawna. W porządku, mówię, słuchajcie, będziemy działać według planu. Zaczniemy od pokojów używanych najczęściej, gdzie majtki mogą zostać odkryte najprędzej. Joshua, idź do sypialni gospodarzy. Przepatrz garderobę pani X i jej gabinet. Sara Ann melduje się na rozkaz panie sierżancie. Kuchnia, biblioteka, pokoje służby. Ja wezmę na siebie salon, gabinet pana X i pralnię. W porządku? A pokój Grajera? Dopytuje się Josh. Racja, zacznę od niego. Zapalam każde światło, nawet rzadko używane oświetlenie górne, rozwidniając najciemniejsze kąty mieszkania X-ów. Nan, nie możesz powiedzieć, że nie próbowaliśmy, mówi Josh, podając mi papierosa. Siedzimy w ciemnej klatce schodowej koło pojemników na segregowane odpadki. Pewnie blefowała, mając nadzieję, że wszystko wypaplesz pani X, a ta zacznie remont mieszkania. Sara zapala kolejnego papierosa. Jeżeli komukolwiek uda się je znaleźć w tym mieszkaniu, powinien dostać Nobla. Tak dobrze je schowała. Jesteś pewna, że ta kobieta pracuje u Xa, a nie w CIA? Oddaje mi zapalniczkę. Josh nadal trzyma w ręce porcelanowego Pekińczyka znalezionego podczas poszukiwań. Powiedz mi jeszcze raz, ile?
Nie wiem, 2, może 3000 dolarów, odpowiada Sara. <laughs> Nie do wiary. Dlaczego? Dlaczego? Czego ja tutaj nie rozumiem? Patrzę na psa z pełnym niedowierzaniem na twarzy. Poczekaj, wezmę coś innego. Lepiej odłóż go dokładnie tam, gdzie go znalazłeś, mówię, zbyt zmęczona, żeby sprawdzać, czy mnie posłucha. Przepraszam, że straciliście przeze mnie tyle czasu na szukanie czyichś majtek, mówię, gasząc papierosa na metalowej balustradzie. Hej, mówi Sara, obejmując mnie. Nic się nie stało. Iksowie sami nie wiedzą, ile mają tych drogich zabawek. Nic im nie będzie. A Grajer? On ma ciebie, a ty CH. Okej. A ja nie mam nic. Mam taśmę z automatycznej sekretarki w kasetce na biżuterię i plastikową łyżeczkę, którą noszę w torebce i tyle. Dobra, dobra. Czy mogę wspomnieć o tej łyżeczce na twoim weselu? Kochana, jeżeli zajdę aż tak daleko, będziesz mogła obie nawet nieść... Coś tu jest nie tak. Kochana, jeżeli zajdę aż tak daleko, będziesz mogła obie nawet nieść tę łyżeczkę do ołtarza, choć pościeramy odciski palców przed wyjściem. W domu już od wejścia mruga do mnie automatyczna sekretarka. Cześć, Nani, mówi pani X. Nie wiem, czy wyjechałaś już do Paryża, ale twój telefon komórkowy znów nie odpowiadał. Będziemy musieli ci sprawić nowy z większym zasięgiem. Dzwonię, bo pan X podarował mi na święta tydzień w Golden Door. Czy to nie wspaniałe? W Lyford Cay jest potwornie, a ja nie doszłam jeszcze do siebie po feriach. Jestem po prostu wyczerpana, więc pojadę w przyszłym tygodniu. Pan X będzie w domu, ale zastanawiam się, czy jak wrócisz, nie mogłabyś mu dać znać, że jesteś, gdyby cię potrzebował. Żebyśmy wiedzieli, że jesteś. Dzisiaj wieczorem nie wychodzę. Zadzwoń. W pierwszym odruchu chcę zaraz do niej zadzwonić i powiedzieć, żeby nigdy więcej nie wyjeżdżała z domu. Pani X? Dzień dobry, tu Nani. Tak? Biorę głęboki oddech. Czy możemy się tak umówić? Pyta. Oczywiście, mówię z ulgą, że nie zapytała o wizytę w domu. Świetnie, więc do zobaczenia w poniedziałek rano. Za tydzień od jutra. Wylatuję o 9:00, więc gdybyś mogła być o 7:00, byłoby wspaniale. Chociaż nie, umówmy się za 15 siódma, na wszelki wypadek.